Poszła żabka na
Poszła żabka
po wodę do zimnego zdroju. Za nią bociuś rakcia, kcia nie da jej spokoju. Powiedz, żabko, głośno śpiewaj. Emilko, no. Powiedz, żabko.
Powiedz, żabko, gdzie mieszkasz,
to cię odprowadzę i pod twoim okienkiem białą różę wsadzę. A jak róża urośnie, to bukiecik będzie. Głośno. Ja się z tobą ożenię i nam dobrze będzie. Ciumbaj, ciumbaj, ciumbała i muzyczka grała. Bociuś sobie odleciał, a żabka płakała. Nie płacz, żabko, oj nie płacz, bo bociuś przyleci i pod twoim okienkiem wstążeczkę zawiesi. Brawo! A teraz y, y, jesteśmy jagódki. No.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a listeczki są zielone i średniowe. A
Kiedy dzień?
A, nie. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi.
Idziemy.
Idziemy na jagody, na jagody.
A nasze?
A nasze czarne serca, czarne serca.
Biją nam.
Na nos, nie buta la la bu.
Brawo!